Ogrom włożonej pracy przerodził się w ogrom kontaktów, wiele wartościowych rozmów, wielką merytorykę tego wydarzenia i jestem dumny, że mogłem być częścią tego, co tutaj się zadziało z ramienia firmy Procold.
Targi w Norymberdze zaskoczyły mnie wielokrotnie, począwszy od chaotycznej atmosfery przy rozładunku i tworzeniu naszej zabudowy targowej, po fantastyczne rozmowy, fantastyczne stoiska i ogromny rozmach całego tego wydarzenia.
Ostatni dzień targów w Norymberdze właśnie dobiega końca. Bardzo dziękujemy Wam za liczne odwiedziny, za ciekawe rozmowy, za wiele inspiracji do dalszego rozwoju. Mam nadzieję, że te kontakty, które zebraliśmy, zostaną podtrzymane i nie zostaje mi nic innego, jak tylko powiedzieć do zobaczenia na kolejnych targach.